Dzisiaj w e-booku gościem jest Sylwia Chutnik. Bardzo się cieszę, że do nas przyszłaś. Wiesz co, chciałam cię zapytać na początek o taką rzecz, odnieść się do ostatniego odcinka e-booka, jeśli pozwolisz.
Mhm.
<laughs> Okay.
Oczywiście.
Naszym gościem był młody aktor Maciek Musiał, jakby człowiek z zupełnie innego paradygmatu, innej rzeczywistości.
Mhm.
I wiesz co, to się naszym widzom jakoś nie spodobało, że zaprosiliśmy kogoś spoza naszego kręgu. Co ty myślisz o tym? Bo my mamy takie poczucie, że przekonywać przekonanych można, ale czasem też warto sięgnąć gdzieś tam dalej.
Mhm. Tak.
Czy ty masz jakiś sposób na to, żeby do literatury przekonywać tych, którzy no, nie są do niej przekonani?
Nie wiem, czy w ogóle trzeba przekonywać, raczej pokazywać, że literatura to nie jest zmurszała, szara, po prostu pergaminowa księga w kurzu, która gdzieś leży na strychu i jest beznadziejna, nudna i dotyczy, nie wiem, oprawy silnika Fiata 125P. Tylko że to jest naprawdę coś bardzo dobre, też bardzo ją lubię. Tylko że to naprawdę może być jazda bez trzymanki, coś, o co można się pokłócić, zawanturować, co może naprawdę poszerzyć nam horyzonty, jakkolwiek brzmi to górnolotnie. I myślę, że w elemencie nachalnej promocji czytelnictwa jednak dobrze dbać o to, żeby raz na zawsze wyzwolić się z takiego jednak totalnie passé podziału na kulturę wysoką i niską. Teraz myślę, że już nie ma czegoś takiego, choćbyśmy bardzo chcieli i ktoś by się okopał w drugim programie Polskiego Radia oraz muzyce.
Który bardzo cenimy w ogóle, tak.
Tak, oraz muzyce klasycznej, mówiąc nie, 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 nie ma disco polo, zamykam oczy, zamykam uszy, nie ma tego. Otóż jest. I wydaje mi się, że naprawdę mówienie o książkach, o literaturze, o teatrze, o operze wśród osób, które będą nam spijać z dzióbków i mówić tak cudowne, ta ostatnia książka, Jezu, to zdanie naprawdę było świetne, to jest bez sensu. To znaczy oczywiście możemy bawić się w naszą supergrę, jesteśmy tacy świetni, oczytani, cała reszta to zło, które ogląda durne seriale, ale nic nam z tego nie przyjdzie oprócz pychy, a wydaje mi się, że takie właśnie zarażanie, czy promowanie, czy jakkolwiek przekonywanie będzie dobre również dla tych osób, które właśnie jedyne co posiadają, to książkę bezpłatną dodaną do gazety Ty i twój pupil.
To prawda. Słuchaj, za chwilę wychodzi twoja nowa powieść, Jolanta, którą przeczytałam wczoraj i w nocy, do dzisiaj rano ją doczytywałam sobie.
Miałaś złe sny?
Wiesz co, tak, bo to nie jest książka, po której się dobrze śni.
Przepraszam.
Dziękuję ci za nią, bo bardzo, bardzo mi się podobała i bardzo mnie poruszyła. I wiesz co, takie miałam pierwsze skojarzenie w ogóle, kiedy napisałaś tam o Jolancie, że to jest taka dziewczynka zaklęta stara kobieta zaklęta w ciele małej dziewczynki.
Mhm.
Od razu pomyślałam o Amy Winehouse. Wiesz, to są zupełnie inne wszechświaty, ale to jest taki typ kobiety chyba, który
Mhm.
Który nie może się wyzwolić i miota się w jakiejś klatce, chociaż jest to Jolanta z Żerania, nieszczęsna postać. I tutaj mamy Amy Winehouse, ale po prostu było to takie moje pierwsze, być może paradoksalne skojarzenie.
W związku z tym, że jestem jeszcze przed premierą swojej książki, więc <clears throat> nie nauczyłam się jakoś tak o niej mówić pełnymi zdaniami i mieć mnóstwo refleksji na ten temat. Natomiast to, co powiedziałaś, myślę, że jest dość ciekawe, bo Amy Winehouse również miała doświadczenie tego, że jej rodzice się rozstali. I ona właściwie cały czas była zawieszona między tym swoim tatusiem toksycznym, jak jasna cholera, a tym, że jednak chciała, żeby ją ludzie lubili i żeby wszyscy źli chłopcy, z którymi się wiązała, też ją lubili. Co w dużej mierze, już nie chcę bawić się tutaj w kanapową psychologię, przypuszczalnie wynikało z tego, że była bardzo niepewna siebie, a z drugiej strony tak silna i mocna i charyzmatyczna. I to ten paradoks, myślę, że to jest dość ważne. Nie wiem, czy w kontekście również bohaterki mojej książki, ale rzeczywiście jest tak, że ona przez całe swoje dorosłe życie, w które wchodziła, i jakby to jest ten moment, w którym ją opisuję, kiedy przestaje być dziewczynką, zaczyna być kobietą, zakłada rodzinę i idzie jakby według tego klasycznego scenariusza. Ona cały czas szuka dla siebie takich punktów, w których mogłaby czuć się, że jest pełnoprawną osobą po prostu. A w dużej mierze ta jej niepewność bierze się, czy brała się z faktu, że pochodziła z tak zwanej rozbitej rodziny, gdzie właściwie po kolei wszyscy znikali, ona zostawała sama.
Twoja książka jest bardzo smutna i przejmująca, ale ona jest jednocześnie w którymś tam momencie taką paradoksalnie pochwałą dzieciństwa lat 90. i tego, że myśmy jednak byli wolnymi ludźmi jako dzieci i funkcjonowaliśmy w zupełnie innych warunkach.
Mhm. Mhm.
Czy byś chciała być dzisiaj dzieckiem, dzisiaj dojrzewać? Bo ja nie.
W tych czasach?
Wolę wtedy.
Nie, no myślę, że zbyt jestem oldschoolowa. Nie wiem, czy bym się w tym odnalazła, a może wręcz przeciwnie, może byłoby to wszystko bardziej prostsze. Natomiast to nie jest jakaś gloryfikacja przeszłości. Myślę, że to jest ciekawe, że ostatnio pojawiło się kilka w Polsce powieści dotyczących lat 90. To chyba jest tak, że ci pisarze, tak, pokoleniowo 30 parę lat i człowiek zaczyna patrzeć wstecz.
Poszło pokolenie. No.
Czy tego chce, czy nie. I <clears throat> te różnego rodzaju takie wspomnienia. Oczywiście, że my gdzieś zawsze, kiedy myślimy o swojej przeszłości, chcemy, żeby to było wspaniałe i babcia, dziadek, kocyk, kominek i cała reszta. No ale jeżeli ktoś miał doświadczenie sypu, bloku Prusaka i awanturujących się sąsiadów, no to trudno z tego zrobić wspaniałą historię słodkiego dzieciństwa, ale z drugiej strony jest coś zawsze w tych opowieściach takiego, że się łezka w oku kręci.
Moja babcia też wspomina czasy wojny z rozrzewnieniem, bo miała wtedy 5 lat, tak?
Tak, ja tego nigdy nie rozumiem na przykład.
Wiesz, no właśnie.
Tak. A być może, że to właśnie jest bardzo podobny sposób.
Mechanizm jakiś, tak.
Tak, na patrzenie na siebie kiedyś.
Nasi widzowie też mają do ciebie kilka pytań. Obiecałam, że je zadam, pozwól. To może zacznijmy od tego pytania o to, czy opisując traumy swoich bohaterek kolejnych licznych, Jakoś bardzo w sobie mocno to trzymasz, czy ty jesteś w stanie, tak wiesz, wyłączyć komputer i zająć się pieczeniem szarlotki i w ogóle odciąć się od tego doła, w którym siedzisz pisząc?
Oczywiście staram się nie wkręcać w te wszystkie opowieści. Trochę nauczyłam się tego przy mojej pracy społecznej, kiedy musiałam zachować higienę osobistą i po powrocie z fundacji do domu naprawdę ugotować obiad i nie myśleć o tych wszystkich strasznych rzeczach, bo jeszcze chwilę i bym oszalała i nie byłoby z tego żadnego pożytku. Natomiast jest tak, że czasem wkręcę się w jakąś opowieść i rano dzisiaj, idąc tutaj do waszego programu, dostałam propozycję napisania reportażu i zaczęłam wymyślać sobie, kto by to miał być. I szłam tutaj warszawskimi ulicami śródmiejskimi i po prostu byłam nieprzytomna. Przeszłam w ogóle 2 razy ulicę, bo byłam gdzieś zakręcona i myślałam sobie o tej bohaterce, o której chciałabym napisać. Czasem jest tak, że rzeczywiście daję sobie możliwość tego, żeby na prawie 100% żyć życiem fikcyjnym w pewnym sensie. Natomiast raczej między innymi dzięki temu, to chyba raczej nie, że przez to, tylko właśnie dzięki temu, że prowadzę zwykłe, nudne, mieszczańskie życie, 6:45, kanapki, dziecko, szkoła, potem komputer, praca i cała reszta, jestem w stanie gdzieś przykleić się do rzeczywistości i nie odpaść na chmurce metafor w siną dal.
Jasne. A powiedz, a jak ty to wszystko łączysz? Bo jak wiadomo, pytanie do pisarza, jak pan to wszystko robi? I odpowiedź, mam żonę. Więc jak ty to <laughs> robisz, że ty to wszystko robisz, masz żonę?
No nie mam niestety właśnie, ale myślę, że Związek Literatów Polskich powinien zacząć myśleć na ten temat.
No właśnie.
Wiem, że już niektóre wydawnictwa mają specjalnych psychologów dla pisarzy i pisarek.
Naprawdę?
Tak, mogę ci po nagraniu powiedzieć nazwy tych wydawnictw.
O, to dobre. Świetnie. Porozmawiajmy o tym potem.
To jest dla mnie niesamowite. Mają tych psychologów na wypadek, gdyby pisarz w czasie procesu twórczego.
Nie dał rady. <laughs>
<laughs> Co jest dla mnie strasznie śmieszne, ale z drugiej strony jednak jest to być może potrzebne. Natomiast od tego zwariowania, od takich rzeczy banalnych i właśnie kompletnie niezwiązanych z literaturą i twórczością i tymi wielkimi, wspaniałymi sprawami, jestem raczej ja. No, oczywiście, że mój partner tak samo jest ze mną, natomiast no, myślę, że jestem taką ogarniaczką. Kocham to i nienawidzę, znaczy strasznie marudzę o tym, jak mam wiele do zrobienia i o Jezu, o Boże, zostawcie mnie w spokoju, ale kiedy w zeszłym roku pojechałam i uciekłam od mojej rodziny na 2 tygodnie do domu pracy twórczej, to przez pierwsze 2 dni było cudownie. Tam na przykład pani przynosi śniadanie do łóżka, znaczy do pokoju.
O Boże, co za rozpusta.
I mówi tak, przepraszam, ja będę o 8 rano, bo może pani w nocy pisała.
<laughs> Cudownie.
Myślę, Boże.
Wiesz, przez pierwsze 2 dni jest fajnie, a potem trzeciego dnia zostajesz sama ze sobą, 24 godziny sama ze sobą.
A potem nie wiedziałaś, co ze sobą zrobić.
Nie, nie polecam Państwu serdecznie. Więc chyba dla mnie lepszym rozwiązaniem jest to balansowanie i przemykanie między tymi wszystkimi beznadziejnymi rzeczami typu pranie, sprzątanie i cała, cała reszta.
To prawda, może właśnie dlatego nie odlatujemy nigdzie <clears throat> za daleko. I dobrze. Jeszcze jedno pytanie od widzek. Co myślisz o zmartwychwstaniu autorów? Nie wiem, czy czytałaś Nowe Milenium, bo wiem, że znasz doskonale i na wylot postać Lisbeth Salander i saga Milenium.
A, tak, postać bardziej niż...
No teraz mamy tę czwartą część sagi napisaną przez innego autora i jest poruszenie.
Mhm.
Zresztą to nie pierwszy raz, kiedy takie rzeczy się dzieją.
Tak, tak. Nie czytałam jeszcze tej czwartej części.
I jest pytanie, czy ty na przykład, jak ty byś się czuła, chociaż nie będziesz miała o tym pojęcia chyba, że jednak są zaświaty, gdyby ciebie tak ktoś wyciągnął.
Tak. Będę miała pojęcie, przecież ja będę straszyła.
A, dobra, będziesz straszyła tego, co piszę.
Ja mam tutaj cały, cały misterny plan. Nie no, jest coś takiego jak literatura pogrobowa, pośmiertna, to znaczy z jednej strony jest to desperackie wytrząchiwanie notatek i list zakupów pisarzy znanych, lecz niestety już nie będących wśród nas. I rodzina, spadkobiercy, wydawnictwo po prostu uwielbiają takie jakieś jeszcze niewydane powieści albo, no ostatnio na przykład Marek Hłasko, już po prostu pominę milczeniem, ale Marek Hłasko, Wilka Kład to jest fajne, rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawe, to nie jest jakaś powieść we fragmentach, tylko teksty od początku do końca, więc czasem to jest rzeczywiście ciekawe i prawdziwy prezent ze światów, ale najczęściej no, to jest po prostu zbijanie kasiory.
Wisława Szymborska też.
Więc to jest raz, a dwa to i jeszcze bardziej groźne to jest jakby takie awatarowe przewalanie się w kogoś, kogo już nie ma i pogódźmy się z tym. No nie wiem. Z jednej strony takie zabawy literackie zawsze mogą być ciekawe, nie wiem, Talko dopisujący w pustyni i w puszczy, bardziej uwspółcześnione, jakieś takie ciągi dalsze. Wiem, że też jedno z wydawnictw miało ostatnio konkurs, żeby dopisywać powieści Leopolda Tyrmanda. Nie wiem, jak ten konkurs się zakończył, jakie były rezultaty.
To ciekawe.
Więc jakby te zabawy literackie super. Myślę, że tak jak fanfiki, tak i cała reszta, one będą. Natomiast no, trochę takie wcielanie się w postać, no to jest takie trochę scary.
No, nie mogę się nie zgodzić.
<laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale być może czasem nawet może być tak, że to dopisywanie jest ciekawsze niż pierwotne wersje.
<laughs> Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I Jolanta już za chwilę na rynku, za tydzień od dzisiaj, kiedy się ukazujemy w internecie.
Tak jest.
Którego dokładnie? 23.
23 września też spotkanie promocyjne w Warszawie w Pardon Tutu. Serdecznie zapraszam.
Zapraszam. Dzięki.
Dziękuję bardzo.